Dobra, siemano następnego dnia. Jak widzieliście na relacji, nastąpiła awaria. Po paru dniach mam chwilę przerwy, wyjechały wszystkie szóstki, inne duperele. Co się stało? Wystrzeliła mi opona w wózku, ale no co chcieć, wózek kupiony z Niemiec, stary używany Fortschritt, dostał przystawkę, która waży 2 tony. Dojechałem ileś tam metrów asfaltem, w końcu strzeliła. Dobra, odpięliśmy się na poboczu, zapiąłem header, chłopaki mnie wyeskortowali, bo miałem tam do przejechania 200 metrów asfaltu. Podczas zabierania wózka na samej feldze po poboczu go toczyli, jeszcze felga odpadła, szpilki ścięło. Bo okazało się, były luźne szpilki, też nikt nie sprawdził. To też moja wina, nie, także szpilki już mam zabite drugie. Załatwiłem sobie szpileczki, nakręteczki, to już jest zrobione. A ja w tej chwili opona wystrzeliła, miałem kupić nowe te dziesiątki, ale był taki problem cały czas, że ten wózek był za duży, tak jakby za wysoki względem bizona na te uchwyty. Już byłem dzisiaj po nowe opony i chłopak mi w sklepie tak w sumie doradził, tam powiedział, a w sumie też już takie rzeczy robiłem, żeby wziąć opony od busa, a to są akurat na Fortschritcie, żeby było śmieszniej, nie są 15,3 jak polskie, tylko to jest równo 15. Także 10 na 15,3 będzie minimalnie za luźne. Ale znalazłem, mam na stanie dosyć świeże opony od busa, letnie co prawda, jest zimówki, nie mam. To są opony 205, nie, 215, 70, 15C i mają indeks niosności 109, czyli 1030 kg każda ma udźwigu. To śmiało myślę je założę. Tylko felgi są skręcane, to od razu też byłem, kupiłem nowe dętki, żeby się nie pierdzielić już więcej. Teraz biorę flexę dre felgi. Od środka pomaluję, jest oczywiście fartuch, żeby nie było przeciętej opony. A wczoraj byłem cały dzień w terenie, ale bez kamery, bo zrobiłem instalację w kombajnie, która tam uległa spaleniu, że tak powiem. Kosiłem kukurydzę, u mnie wykosiłem, widzieliście pierwszą część firmu, około 40 hektarów skosiłem. I ostatnio podczas koszenia zaczęło się dymić z kabiny. Otworzyłem, a w besie z zegarów buchnął ogień. Zapaliła się wiązka elektryczna. Udało mi się to wszystko zagasić w miarę. Nic się tam poważnego nie stało, poza tym, że pod zegarami się śmieci popaliły. Wczoraj byłem, bo tydzień czasu kombajn stał w polu, nie miałem do niego nerwów. Przeszło mi. Wczoraj pojechałem. Wiecie co było? Chomiki mi się zalęgły i kurna kable pogryzły. Podejrzewam, przez to się zajarało, ale już instalację wczoraj ogarnąłem na nowo. A dzisiaj robię ten wózek. Od razu zrobię światło, bo musimy jechać w parę takich jeszcze miejsc z wózkiem kosić, także co? Ja się biorę, działam, będę coś miał, to wam dogram.
Siemano. Jak widzieliście na timelapsie, zrobiłem przejazd przez miasto. Przyjechałem tutaj skosić dla kolegi. Ja wiem. Mówił mi, to są dwie działki. Trzy łącznie. Jedna tutaj, tu jest kilka hektarów, nie wiem, ze 4, może 5, może więcej. I przez drogę tam muszę przez asfalt przejechać taki kawałek jeszcze sporo dalej i będzie jeszcze jedna działka, czy tam dwie takie małe. Mam nadzieję, że to dzisiaj skończę. To jest ostatni dzień koszenia kukurydzy w tym roku i ogólnie tym kombajnem dla mnie, bo Po głębszych zastanowieniach mam zamiar sprzedać BS-a. Nie to, że się psuje czy coś, pochodzi. A że ostatnio miałem problem tam, co mnie niektórzy obserwują na Instagramie, to widzieli post, że uległa spaleniu instalacja elektryczna. Ale to nie była wina instalacji ani mojej, tylko kombajn stał w polu parę dni, zagnieździły mi się chomiki pod zegarami, myszy po prostu. I przegryzły mi kilka kabli i w nocy coś zaiskrzyło, ale wiązka już jest naprawiona. Tu jeszcze kabel, zostało mi włącznik tylko założyć nowy, bo już jest zamówiony. I pomału, pomału, o, pełno. Strasznie już jest ten, mamy dzisiaj 2 grudnia. Jest dojrzała mocno kukurydza i się kruszy strasznie, nie mogę zrobić na czysto już. Jak zrobię na czysto, to sporo gubię. A to na razie idzie na środę, także powiedzieli, że mam nie gubić, a kosić brudniejszą, także kosimy tak. A co z tego wyjdzie, to zobaczymy, także kończę żniwa te kukurydziane, zjeżdżam, kombajn odmucham, mył go nie będę, pomimo że jest strasznie upierdzielony takim czarnym kurzem z kukurydzy. Ale, o, tu słupy mamy z prądem dwa. Jak będzie ktoś zainteresowany, kombajn będzie stał na OLX-ie. Będzie z headerem, jak ktoś chce, również z przystawką, z całym przyzbrojeniem, ze wszystkim. Także to już ostatnie żniwa. Ja w przyszłym roku planuję, być może jakiś inny kombajn się uda kupić, zobaczymy. Jak nie, to jednym gigantem może skoszę, bo gigant na pewno zostanie u mnie na dożywocie. Chociaż ze względu na to, że jest odrestaurowany tak od A do Z i jeszcze nie do końca. Ale gigant jest z kombajnem taty tak bardziej, to nie chcemy go sprzedawać, żeby tata miał zawsze swój tam jakiś, mówi, rezerwowy. A ja mam coś w planie, ale to spokojnie. Nie ma co tutaj się rozpowiadać, dopóki się nic nie zrobi. Jak nie, to będę kosił gigantem, bez problemu. Także na razie tyle. Ja tu pomału dłubię. O! Koguty się lampka zaświeciła. A jeszcze transportu nie ma, także co? Koszę aż się napełni całkiem. Ale tu dziczyzna chodziła. Ciekawe, ile tutaj dzików, bo były świeże ślady rano, jak tu sprawdzałem kukurydzę. Teraz to już pewnie poszły do lasu. Jak jakiegoś dzika złapię, to wam nagram, także co? Ja się rozłączam, dokoszę ten przejazd i pomału będę dłubał, także co? Nie zdejmuję rękawicy, bo mam palca zawiniętego, bo wczoraj sobie trochę palca rozciąłem. I mam opatrunek, jakbym ściągał rękawicę, to zaraz zdejmę sobie opatrunek, a dosyć mocno boli, bo to na czubku kciuka. No tak to jest, jak się tnie fleksą bez osłon, bo osłona mi nie wchodziła w zakamarek, to zdjąłem, no nie? No i masz za swoje, także co? Ambona jest, a co z tego, jak tu myśliwi nie przyjeżdżają, o.
Dobra. A może poczekamy do końca, może jakie będą dzikusy wychodzić? Kurna, mogłem ten Kałasznikowa wziąć ze sobą. Jo, dobra, kończę, bo tu jedną ręką będzie mi niewygodnie, a tu jest bagno i muszę nie wjechać do niego, także do później. No i dobra, właśnie przyjechałem na dwie ostatnie działki. Jedna i tam druga droga przez środek. Header już tu spięty. Chłopaki tu ostatnie poprawki mi jakieś robią, bo patyków przez las narwałem, osłony podginałem, bo drogi ciasne, kurna. Kombajny małe, a i tak za duże. Także ja tu powoli... O, bo mi się zimno zrobiło jak ogrzewanie, także ja pomału działam. Z wami się... O, już telefon. Z wami się żegnam. Albo jeszcze zrobię wrzutkę, jak dokończę, także do później. No i dobra, szczera noc w szczerym polu. Udało się, przystawka może słabo widać, ale stoi na lawecie do balotów. Bo niestety wózka nie zdążyłem zrobić. A posiłkowaliśmy się w ten sposób, że na polu była skarpa. Najechałem przodem na skarpę, przystawka się uniosła do góry. I wtedy tata podjechał, odpięliśmy przystawkę na platformę. I teraz ja się toczę pomału tą samą drogą przez miasto, co wam nagrywałem, ale już jest wieczór. To o tej porze już będzie luźno na mieście. W dzień nie było źle, jak jechałem. A teraz też nie będzie źle. Którą tu mamy? 20 godzina minęła. Także... Cóż ja mogę światło w zbiorniku zgasić. Czekajcie. O. Światło zgaszone, klapy zamknięte, tata jedzie za mną. Ja tu pomału najpierw sobie się turlam, bo tu przez las muszę kawałek przejechać. To sobie zapalę na razie, o, więcej LEDów. A na asfalcie część zgaszę, żeby nie świeciły gdzie nie trzeba w oczy. I czeka mnie 5 jest ode mnie do miasta, przez miasto jest kilometr i tu no to z 9 kilometrów do domu. Ale nic nie szkodzi. Pomału się turlamy. Zaraz, bo lusterka sobie ustawiłem, przetarłem, a zaraz mi drzewa poskładają, bo niestety. Także co, kukurydza na ten sezon zakończona. Jakieś parę słów podsumowanie to może będzie jak już jutro będzie Zawidna w domu, obejdę, opowiem co jak, także trzymajcie się. O, będę nagrywał.
Dobra, okej, tylko wszystko w porządku?
Tak.
Sprzątane?
Tak, jesteśmy, skończyliśmy, zjechaliśmy. Rozpinam wózek, ten header zdejmiemy. Bo chłopaki chcą zabrać traktor i lawetę.
Pasy sobie jutro pozwijam. Dzisiaj je na szybko, o tak, w oczy, w oczy poświeć. Cyk, fuch. Żeby ten kombajn normalnie jeździł szybko, to by było szybciej. Tak, 40 minut jechałem te 9 km. Także i szybko, i nie szybko. O tyle fajnie, że jest piątek. Godzina 21, cisza na mieście się zrobiła. W dzień było zamieszanie troszkę. Tu tir, tu to. A dzisiaj teraz znaczy się jest fajnie. Czekajcie. Ja sobie tak w kamerę nie świeć. Pasy sobie rzucę na garażu. Wózek się nie doczekał zrobienia, bo nie zdążyłem, a ja już skończyłem kosić. Ale nic, jutro sobie na spokojnie tak ten wózek myślę złożę, powiem wam. Nie wiem, jak zwykle kamerę czy mam dobrze ustawioną, bo rzadko używam. Nie chce mi się iść naokoło. Cześć Aza! Cześć Aza! A te pasy to tak tata na szybko owinął. Ajej. Wiecie jak jest. Szybko, szybko, szybko w polu. Zawinąć było szybko, szybko. A odwinąć? Będę gimnastykował teraz. Ale właśnie. Zrobimy to tak. Cyk, fuch. Dobra, przerzucony tam. Brzeżne czuby i tu jeden pojechał, przyjadą zaraz na busie. Już tata już pojechał, znaczy ze szwagrem Zafirą i przyprowadzą busa, bo bus stał na polu jako auto rezerwowe. O, i koniec. Teraz dożynki. Można te dawać w szyję. O. Dzisiaj cały dzień bez żadnej awarii, przestoju. Znaczy jedna drobna rzecz, ale to w sumie nie awaria, tylko moja wina. Obkosywałem brzeg pola. Przypierdzieliłem tym gdzieś jakiś kamień, jakiś słupek, coś i łańcuch mi rozerwało, ale spinka i po krzyku.
Spinka i po krzyku. Hopsa. O, ile piasku do skrzyń biegów. <laughs> Dobra. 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 Ale będzie długi, nudny film znowu. Już powietrze słyszę, z ciągnika schodzi. O, ta w łeb. O, jutro wolna sobota, pasy sobie pozwijam na spokojnie. Dzisiaj powiem wam, już mi się nie chce. Ostatnie kilka dni miałem taki rumor walki i zapierdziel, że tu na szybko tą skrzynię. W międzyczasie miałem remont w chałupie. Powiem wam, prawie nie spałem kilka ostatnich dni, bo nie było czasu. Bo w dzień tutaj inne zajęcia. Lampka, o. Znaczy wózek na mrozie zapali. Uuu. Na pewno zapali. <laughs> Musi. 50% mu damy, to prawie bimber. Moja wina. Fajnie palił kiedyś na mrozie, wszystko ładnie chodziło, ale tak to jest, jak się jeździ. Szef w dziurawych butach chodzi. Wstyd się przyznać, jeździłem, nie zaglądałem pod maskę, pękła guma od filtra i nie wiem, od kiedy jeździłem, piach cały. No, już? Za dużo prysnąłem. Także tego. A tu siedziała bateria chyba, żeby używać. To moja mała, czy tu z Grzesia szóstki była ostatnio włożona, żeby się doładowała? Nie, moja. A kleby jak zwykle ręcoma, a potem niedoładowane. No nic. Zaraz damy radę. Tylko czekajcie, majster sprzątnął w garażu. O. Tu mamy baterię z Grzesia szóstki. Żeby nie było, że ciągnik stoi u mnie 2 lata i się baterie zniszczą, to ja używam. Ja co jakiś czas się podładowywuję, to do wózka przełożę. Wózek ma ładowanie, ale nie wiem czemu. Albo został na światłach znowu. Ale chyba był zgaszony. To nie wiem, co go boli.
Za dużo piachu w silniku. Przez to wszystko. Oho. To jest rurka paliwowa, to mogłaby wyjść spod baterii. No. Najpierw plus, potem plus. Ciemno. Zimno. O. A bo on jechać od razu chce, dlatego ciężko kręcił. Pojechanie zapięte. I na małym by zapalił. A dopóki parę obrotów nie napompował oleju, było fajnie. O, widzieliście? Dobrze, że Ledameister założył. Śnieg zaczyna padać. Teraz. Klik. Myślę, czy ten wózek uniesie przystawkę. Żeby ją zdjąć nawet na razie na ziemię. A jutro sobie BS-em ją z ziemi dźwignę. Kurna, ciapka nie porysował. Olej zimny. Stoi biedny, namrożony. O, albo skręcać nawet nie chcę. Albo mało oleju. Muszę trochę bliżej tej strony. Bo z tego co pamiętam to... Aha, dobra. Tu muszę unieść. Tam nie włożę wideł. I teraz muszę przynieść kantówę. O, tu jest. Specjalnie nie wiem, czy się nagrywa, bo ma mało baterii. Jak się wyłączę, to nie wiem, to trudno. Jak się jeszcze nie wyłączyłem. Trochę jeszcze delikatnie w górę. Bo nie chcę, żeby mi wózek header nie zjechał w cholerę do przodu. Wiecie, o.
Kurna. Przeważa się. Cofam. Sygnał dźwiękowy musi być. Zaraz tego to ino raz. Uff. Jesteśmy uratowani. Bałem się, że nie zdejmie. Niby wózek ma 2,5 tony. A nie zapomnij dać w koło. O. Delikatny zdjąłeś, no nie? Słuchajcie. Teraz tą kantówę. Nie. Teraz przyniosę kobyłki. O ile są wolne kobyłki. Ale powinny. Bo ja zawsze jak robiłem przy kombajnie, to go na kobyłkach fajnie stawiałem. Bo one akurat pasują w żłobienia. Że luksus. Jutro sobie to obdmucham, obczyszczę, porobię ładne zdjęcia do ogłoszenia. Do góry troszkę. O, jedna. O ty, gadzino. Druga. Luks robota. Czekaj. Na luzie.
Kaj tylne światła. O. Szyba upieprzona. Ręczny. Dwójka. Długie. Dobra. Jakoś mi to idzie. Nie jest najgorzej. Ale nie chwalę, bo zaraz przechwalę. Dobra. Kurna, gdzie? Ale kalectwo żeś zrobił. Panie majster nie popisał się do kamery. Pochwalił, że dobrze cofało się na początku, no. Trzeba się do tej przyczepy wprawić, bo ma długi dyszel. I fajnie mocno reaguje. Teraz ją złamiemy tak. Żebym nie wjechał w stodołę. Dobra, tur na ziemię. No i dobra, przystaweczka już zazimowana na wózeczku. Na wózeczku założona felga, wyczyszczona, pomalowana, skręcona na śrubach, założona opona. Powiem wam, był problem. 16C jest za duże od busa, spada, a 15 jest za małe. Jednak to było po niemieckich oponach napisane 15, ale to są 15,3. Ale zarzuciłem. No i dobra, jak zwykle chciałem wam nagrać przy wózku, to zdechła bateria. Strasznie GoPro nie lubi mrozu. Dobra, żniwa zakończone, BS przyjechał po kukurydzy. Propos drogi. Pozdrawiam pana kierowcę z ciężarówki, który na trasie Dobre Miasto, tam wylot na Tuławki, jechał za mną i rozmawiał z moim tatą, że nas ogląda. Serdecznie pozdrawiamy. Jak pan tutejszy, przyjedź kiedyś do nas, dostaniesz nalepkę na ciężarówkę.
No i co po sezonie? Kombajn trochę wydmuchałem i zaczął padać śnieg. Stoi jak stał, nawet teraz go nie dotykam, żeby tego nie ruszać. Tutaj w miarę sita są czyste. Co się dało, to wydmuchałem, myć go nie będę teraz mył. Po świętach od razu postaram się wjechać do garażu, bo teraz nawet nie było kiedy, bo jak słyszycie, jeszcze mam głos mizerny. Tydzień czasu leżałem z gorączką i przeziębiony mocno, także nie było szans, a praktycznie do świąt się pociągnęły koszenia. A teraz już wszystko pokończone. Można kombajn będzie zazimować, na wiosnę go umyć, przygotować, wystawić w ogłoszenie. Jak się sprzeda, to się sprzeda. Ceny nie będę opuszczał, bo jeść nie woła, niech stoi, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. A na ten moment kończymy. Dzisiaj jest to, nagrywam tylko na chwilę, wyszedłem, jest Wigilia, koło południa. Może dalej, nie wiem, która mamy. O! 24 grudnia, 13:05, także ja tylko na chwilę wyszedłem, bo mówię, od tygodnia leżę w łóżku. Także co, życzę wam wszystkim widzom i osobom tam, z którymi współpracuję, wszystkim znajomym, rodzinie najlepszego w te święta, wszystkiego, żebyście tam miło spędzili, niczego nie brakowało i co. I film wam puszczę wy pewnie święta, także co. Takie małe będzie z kukurydzy jeszcze wrzutka i już koniec na ten temat. Po świętach będę starał się nagrywać dalej, jak już wrócę do pełni siły i zdrowia, także co. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego na te święta i na nowy rok i trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam was, cześć.